Ach, kurde, ale to się... Ach, te treningi, ała, moje łapy. Ach, jeszcze kurde, 14 koła mam od niego, muszę mu później oddać. Ach. Ach. Kurde, do dupska to. Dobra, barki trzeba zrobić, bo zaraz dokończę trening. Ach. Kurde. Ach. Dobra widzowie, Josia, no witam was w kolejnym odcineczku na tym kanale. Jak widać tutaj Ben sobie ćwiczy. No i zobaczymy, co dzisiejszy dzień przyniesie. Ostatnie dni były bardzo niespokojne, ponieważ no jak wiecie, stało się trochę kraks na naszym osiedlu, tak zwanych. Delikatnie, jednym słowem było za grubo, tak? Mam nadzieję, że już tak nie będzie, że to się poprawi, bo jeśli tak ma być dalej, no to średnio widzę, żeby nasza dzielnia jakoś dłużej przeżyła. Siema stary.
Siema. Ej, muszę ci pokazać moją nową furę, ale sobie na razie poćwiczmy, ja sobie poćwiczę.
Ja już stary kończę serię.
To poczekasz na mnie?
No stary, w ogóle ten...
Ej, zobacz, ty! Nie to, że mamy fryzurę te same, to na spodnie i majtki, co jest?
Co? Ty mnie prześladujesz, buty tylko mamy inne. Dzisiaj brzydka pogoda jest. O, siema stary.
No, siema stary. Siema. Poczekaj.
Spoko, spoko, czekaj.
Chwilę.
Ja sobie tylko... Dobra, czekaj, bo ja idę robić przysiady, czekaj. O, dwudziestki mi nakręć. Weź mi ktoś dwudziestki nakręć na szybko.
Kurde, dobra.
Dwudziestki. Na dwie strony. 40 kilo spróbuję. Czy pójdzie?
Czekaj.
Już?
Jedną stronę masz, czekaj. I na drugą, dobra, dawaj.
Dobra. Co ty mi chciałeś pokazać?
Patrz na to.
Nie, no porąbało, co to jest?
Nowe auto.
Jakie nagłośnienie!
Zobacz bagażnik. Otworzę ci.
Stary. Ile życia?
Zobacz bagażnik.
No pokaż. Masz tu nitro i głośniki?
No.
Dobra, zamykaj to, bo jeszcze policja zobaczy.
Stary, no, nowa, wsiadaj.
Stary, podwiedziesz mnie na ośkę?
No, podwiozłem wsiadaj.
Też widzę, kurde.
Patrz na to, czekaj.
Łokieta se trzyma, co? Co? Co jest? Co to było?
Jakie to szybkie, stary.
Dobra, jedź stary na dzielnię, bo... Wiesz, musimy ten... Musimy z nimi tu tam porozmawiać, o ile w ogóle ktoś jest na dzielni.
O, dzisiaj taka pogoda słaba, to może być trochę mniej ludzi, rzeczy coś.
No, to czy wiesz, pewnie gdzieś do pracy pojechali.
No,
Właśnie ty, ja do pracy, stary, jeszcze później muszę jechać.
A no to.
Więc to tak w sumie nie za szybko, nie za późno.
więc to tak w sumie nie za
Ale w nocy ja sobie to kupiłem, jak ty spałeś już, to ja poszedłem sobie.
Ale w ogóle, stary, teraz to <laughs> nikomu nie dawaj już kluczyków.
Ale w ogóle
Możesz tylko mi dać, naprawdę, nikomu już. Stary, ja się pytam, skąd masz taką kasę.
A skąd? Po rodziców facet.
Dobra, stary, skręcaj
Dobra, stary,
No
tutaj już.
skręć w lewo, w lewo.
i trochę zbierałem.
W lewo!
W lewo!
W końcu, że się kierunków świata nauczył.
No.
Kurde. Pan robisz postępy.
Z przyrody w czwartej klasie miałem dwójkę.
Stary, przecież my już do szkoły średniej chodzimy, co ty mi tu pierdzielisz?
Pierdolisz.
No bo przyroda na początku się
No ale tu się dom
Ale tu się
uczyło widzę.
buduje jakiś nowy.
No, nie widziałeś?
Nie.
O, jest mi ten. Gdzie jest Mateo? O, Mateo!
Tylko ja nie pojechałem do pracy?
Siema.
Cześć, czy tylko ja nie pojechałem do pracy?
Nie, no ja zaraz jadę. Na siłce byłem.
Ja.
O kurde!
No chyba ja też.
Stary, uważaj.
<laughs> Sorry.
Spoko, a tamten się naćpał.
Jak się naćpał, chleje.
O Jezu, on wódkę pije jeszcze.
Stary!
Mateo, no!
Ile ty tego pijesz?
Ile z tego pijesz?
Mateo!
Nieważne.
Mateo, no za dużo tego.
On przed chwilą zemdlał.
Za dużo tego, odłóż tę wódkę już.
Nie.
Stary.
Jak ja palę jednorazówki z umiarkowaniem.
No to ten nie ma umiaru, on chleje i chleje.
No właśnie widzę.
Ja pierdzielę.
Ja na zawał kiedyś zejdę.
Ty właśnie... Ej, on wrzucił to na YouTube'a z tym? Jak ich nagrywał?
Nie, stary, ja nie patrzyłem. Czekaj, zapytam się. Mateo!
Bo szybko.
O kurde. O co?
Co ty byłeś na dachu?
Mateo, ty wrzuciłeś to na YouTube, to?
Nie.
To dobrze, bo cię policja ścigła, stary.
Nie?
Przepraszam, bo ja ci przypadkowo weszłam na auto.
Teraz.
A czemu tu jest kulka?
No widzowie, i tak, teraz trzeba by jechać do pracy w sumie, więc no. Ja się tutaj tylko ogarnę szybko, wezmę sobie torbę i jedziemy do pracy. Wszystko dobrze?
Ja pierdzielę.
Albo w zasadzie sam.
Czekaj, Paweł, czekaj, po wódce ci tak, czekaj.
Stary, możemy jechać już do pracy?
Dobra.
Ała, moje nogi.
O nie!
Ogarnij go już, ja muszę jechać, stary, przestańcie.
Ej, przestań się.
Dobra, Mateo, dobra, już jedziemy.
Przecież jadę z wami, bo mi się nudzi.
Nie masz miejsca, albo wsiądziesz?
Albo wsiądziesz?
Nie wiem, czy wsiądziesz.
Nie wiem.
Nie, tutaj za bardzo nie ma miejsca, tu są tak strasznie ciasne.
Robię.
Nie no, stary, schodź, schodź, bo nas policja zatrzyma.
Nie, no stary, chodź. Policja zatrzyma.
Dobra, jedź stary.
Sorry! Dobra.
Jak coś, to ja jadę. Mnie nie będzie chyba za.
Dobra.
Stary, jedź no to weź do klubu.
Wiem, wiem.
No jak nie wiesz, stary?
Wiem, mówię, wiem.
No, to jak wiesz, to dobrze.
No wiem, stary, stary. Ja już się zapoznałem.
A widzowie, ty się schodzi na ubrania. No, pozwoliłem sobie zaczerpnąć troszkę z pieniędzy pożyczonych. Bardziej to, nie wiem, nam dał na prawnika, ale chyba tego na prawnika na razie nie potrzebuję. Będzie trzeba go wykupić za 44 tysiące dolarów, więc ja sobie ten 1000 dolarów ściągam na ubrania.
No.
Weź to na parking z tyłu. Ciekawe, czy szef będzie miał do mnie problem o to, że ich tutaj zamknęli, nie? Przed jego sklepem. W ogóle będę musiał sprzedać samochód, ich samochód będę musiał sprzedać, nie? Żeby zapłacić za nich kaucję.
Żeby zapłacić za nich kaucję.
A nie przypadkiem Diego samochodu? Mówił chyba Diego.
No Diego...
No Diego,
No będę musiał sprzedać samochód Diego.
Dobra, powodzenia w pracy. Mam nadzieję, że się nie stanie tak samo jak wczoraj. Znaczy, jak z tą wcześniejszą mechanika tam.
Nie wiem, stary, przecież ja już tu pracowałem.
nie wiem, stary, przecież już tu pracowałem.
Dobra, nara.
Sia. Że ten plecak Nike jest fajny. W sumie to do pracy też będzie dobry, żeby sobie wziąć coś. Do jedzenia i tak dalej. Idziemy do pracy. Zaraz otwieramy i... Dobra, plecak sobie tutaj postawię.
Whisky. Albo wino, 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 wino niech będzie.
Whisky, whisky. I cennik podaję.
I cennik podaję.
Wino niech będzie. Dobrze. No to tutaj to piąte wino. Proszę.
Piąte, dobra. 500 dolarów.
Proszę.
Cała butla dla pana.
Cała
A szkliczek jakiś?
Kieliszek. Proszę, proszę kieliszek.
Dziękuję.
Miłego.
Miłego.
Nawzajem.
Widzowie wam, że coraz bardziej ta praca jest taka... Dobry.
Dobry.
Co sobie pan życzy?
Whisky.
Cennik tutaj podaję. Proszę sobie wybrać.
A. Dobra.
Drugie?
Tak.
To jest, pan sobie wybrał drugie z najwyższej półki, na pewno to.
Tak.
Rozumiem, cała butla, tak?
Tak.
Widzę, on sobie wybrał wino za dwa koła. Wino za dwa koła podaję, proszę.
Dziękuję.
Nie, no nie, no, ci ludzie naprawdę... Nie wiem, oni sobie idą do sklepu z alkoholami, ja... A, nie mogę. Dobra, no co ja powiem, no to jest moja praca, nie?
O kurde, kieliszek stukłem. Ciekawe, czy ktoś jeszcze dzisiaj przyjdzie, czy już koniec klienteli na dzisiaj. Ech. Dobry. Kurde, szybko w aplikacji. Tak, słucham.
Dzień dobry, co jest do zaproponowania?
Do zaproponowania mamy tak. Podaję cennik, proszę sobie wybrać. Dobrze, 120 dolarów.
Proszę.
Dobrze.
Bo
Cała butla, czy tylko polewamy po kolei?
Cała butla czy...
Nie, nie chcę całej butli, chcę jedną.
A, no to dobra, to ja i kieliszek to jest, uwaga, uwaga, to jest 20 dolarów, więc proszę, oddaję.
Proszę bardzo.
Dobrze, już polewam. Proszę.
Miałem zaplecze jest otwarte tutaj.
Zaplecze zamknięte.
Kurde. A masz klucze do tego? Jak sobie w ogóle radzisz w pracy?
No bardzo dobrze, szef.
Dobra, ja ci nie przeszkadzam, bo widzę, że klienci.
Szefunciu, bardzo dobrze. Dobry.
Dobry.
Słucham, co sobie pan tutaj życzy?
Spirytus.
Spirytus. No dobra, kieliszek czy cała butla?
Kieliszka.
12 dolarów.
Proszę.
Dziękuję. No, słucham.
Dobry, proszę pani.
A, no to zagadują się. Co sobie pan życzy? Proszę pana, co sobie pan życzy?
Dobry.
No, co sobie pan życzy?
Siema.
Dobry, dobry, co pan sobie życzy?
Siema Ben, to ja.
A, no siema, stary.
Enzo.
Co sobie życzysz?
Nie wiem, jakiegoś drinka nie za mocnego.
Masz tu cennik. Wybierz sobie. Kieliszek czy cała flacha? Co?
Jakiego polecasz?
Ja ci polecam najdroższego za 14 koła, ale no wiesz.
No, <laughs> zawariowałeś trochę, mam 1000. Mam w sumie 500.
Dobra, to ja ci polecam, ty chcesz całą butlę? Całą pojemność?
Nie wiem, nie wiem w sumie.
No to stary, ja bym ci polecał tego za stówkę.
Johnny, co bierzesz?
Nie wiem.
A pani co?
Ja?
Wino może. Dobre.
Dobrze.
Dobra, no to wino, no to...
To wino na mój koszt jakiś.
Ja czekam w samochodzie.
No to 50 dolarów.
No dobra, no to proszę.
Dzięki, dzięki.
Dziękuję.
Ile to jest?
Już podaję, już podaję, już podaję. Proszę.
Dzięki, dzięki. Ej, a co, Dwayne dalej jest na mnie
Co?
za tą furę Dwayne jest dalej na mnie
No to stary, ty mu kasy. No. Ty, a ty wyszedłeś! Co jest?
Co?
Jak ty wyszedłeś?
Nie wiem. Poszedłem spać w więzieniu, a obudziłem się na jakichś gratach.
Stary, wiesz, że musisz z nim o tej furze porozmawiać, jak wrócimy na ośkę.
No. Tylko żeby tutaj nie przyszedł.
Kupił sobie co prawda nowe. No może przyjdzie, nie? Ochroniarz, bo ty teraz przerwę masz.
No, w każdej chwili może.
A no tak.
No, nie wiem, no może przyjdzie, no skąd ja to mam wiedzieć?
Dobra, idę się.
I kaset wziąłem specjalnie.
Po co?
Jakby się chciał bić.
Ciebie porąbało, stary, ty wiesz, będziesz bił swojego? Porąbało cię.
No, ale jeżeli on zacznie mnie bić po tym, co zrobiłem.
No stary, ale to jest twoja wina, a nie jego, że ukradłeś mu samochód, no.
Ale... Bo tak to bym, kurde, poszedł gdzieś.
Ale stary, to ty mu auto zarąbałeś, to ty mu samochód zarąbałeś.
A tak to przynajmniej coś tam uciekłem. Ale no... Teraz się żyje, no.
No raz się żyje, więc jak go uderzysz w pysk, to będę ci zmuszony dać tak w pysk, że pojedziesz na pogotowie.
Wiesz.
Ja mam pytanie.
Ja
O nie!
O!
O, cześć.
Chuj. No lepiej się nie bijmy, bo tutaj jest policja przed barem.
Cześć. Psia.
Stary.
Co ta szuja tu robi? Ja mu chcę odstrzelić ryj.
<laughs> Co ta szuja tu robi? No co ja ci mogę powiedzieć? No stary, musi się pogodzić. Nie wiem, powiedz, żeby ci kasę oddał, tylko nie bij się z nim.
Ja strzelam mu w ryj i tyle.
No nie, stary, no nie zabijaj swojego, no. No stary, kurde! Stary, zostaw, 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 stary. Nie no, to jest po prostu...
Ej, ej!
Gadasz?
Stary, uspokójcie się, naprawdę.
Sobie, uważaj sobie.
Uspokójcie się! Nie, ja na to nie będę patrzył. Niech się leją o samochód, ja nie wiem, po prostu idę sobie pracować dalej. Tak widzowie, widzimy się w sumie po pracy.
Debilu, nie
Nie nagrywaj tego, uspokój się!
Ale on zaczął.
Uspokój się! A!
Warto było?
Stary, wyłączyłeś go.
O.
No i mówiłem ci, nie zaczynaj z nim.
Co? Jakbyś policjant nawet go chciał zatrzymać.
Oddaj mu po prostu tą kasę, no ty jesteś winny.
Chciał.
Oddaj mu stary kasę.
Nie oddam.
To nie wiem, jak sobie to załatwić, o.
Cię, bierz go pan za kraty.
Dzień dobry.
Ja już kończę pracę, róbcie sobie co chcecie.
Usłyszałem, że była tutaj bójka.
Pobił mnie.
Proszę się uspokoić, albo następnym razem skończy się to dosłownie mandatem dla waszej strony.
Pobił mnie ten pan przede mną mnie pobił.
Nie.
Ty kurde, oddaj mi za to auto! Nie.
Proszę się, uspokójcie się.
Nie.
Uspokójcie się.
Uspokojcie się.
Dwóch.
Uciekłeś przez to moje auto jest na złomowisku. Szuju jedna.
Masz 15 aut na stanowisku, nawet driftu.
Proszę nie robić zdjęć.
Na złomowisku teraz stoi.
Proszę usunąć te zdjęcia. Nie chcę być widoczny na zdjęciach, tylko
No ale to i tak było jakieś środki.
Dobra,
Może być pan,
Nie było środka.
to usunę.
będę pana zmuszony
Sam jesteś kurda sierotą.
Tak.
Uspokójcie się w dwóch.
No, ale powiedziałem o szerocie, a nie o sierocie. Sierotą to ty jesteś, bo nie...
Możecie się uspokoić? Uspokójcie się!
Mówię...
Stary, stop, stop, stop!
Dobrze ci tak! Dobrze się.
Odświeżyło to...
Służyć, chronić i pałować.
Odświeżyło się panu w głowie po tym taserze?
Albo...
Stary, uspokój się, zachowujesz się, jakbyś miał coś z głową.
Niech on najpierw odda mi pieniądze za auto.
No ja? To chyba on. To on mnie cały czas bije.
Stary, oddaj mu pieniądze, jakby to ty mu okradłeś.
On powinien mi oddać pieniądze za auto.
Można... A ile jest ci winien kasy? No od czego?
10 tysięcy.
Ile?
No i tak, jeżeli jest na złomowisku, to i tak nic to nie znaczy.
Stary, znaczy, oddawaj mu hajs, albo pójdzie z tym do sądu.
Ale oddaj mi hajs za to!
Odpalaj auto, odpalaj auto.
Najpierw oddaj mu hajs. Najlepiej będzie, nie będziecie się kłócić.
Ty, stary, nigdzie nie idziesz, nie idziesz nigdzie.
Odpalaj auto. Johnny, odpalaj auto.
Nie idziesz nigdzie, powiedziałem.
Johnny, auto!
Nie tym razem!
Kurde.
Skop mu to auto, skop mu to, no! Skop mu to, no!
Wszyscy spokój, spokój wszyscy.
Jedź, daj mi prowadzić, daj mi prowadzić.
Wsiadaj szybko!
Stary, spokojnie, wyluzuj. Wyluzuj, stary, trochę. Musicie się naprawdę pogodzić, mieszkacie na jednej ośce. Stary, zwolnij, uspokój się. Pomyliło, będziesz każdego teraz lał?
Nie, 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 ale
Stary, wiesz, że możesz tutaj spędzić ostatnie 12...
z nim pogadam.
Stój, chodź tu, ej, chodź tu.
Ej, Adi.
Chodź tu.
No.
Możesz tutaj spędzić ostatnie 12 godzin i macie się stąd wynieść. Złożyliśmy już do właściciela domu, że zostaniecie z tej dzielnicy wywaleni.
Dobra, dobra, dobra. Adi, gdzie się wynieść?
A co ze mną? Gdzie ja będę mieszkał?
Z nami zamieszkasz albo damy ci ten dom ich. Wynoszą się stąd.
Nie, mogę z wami, nie chcę mi się tam mieszkać tam.
Wynoszą się stąd. Panowie, przypilnujcie. Dobra, zostawię sobie ten rower tam, bo te bramy, widzowie, te bramy kryją większą tajemnicę niż wam się wydaje, nie? Tutaj właśnie idę siedzieć od razu bez gadania. Więc wolałbym też tego uniknąć, żeby iść siedzieć. Nie chcę iść siedzieć, to o, jedzie. Nielegalna robota. Ciekawe, ile będzie płacił.
Dobra.
Dobry. Ja tą pracę.
Dobrze. Poczekaj.
Bo tak jak pisaliśmy, to jest nielegalne, tak?
Oczywiście.
No co ja będę przewoził?
Ale jeśli się wygadasz, to wiesz, o co chodzi. Nie, nikomu się nie wygaduj.
No, spoko.
Będziemy przewozić narkotyki i różne rzeczy. Ogólnie za miesiąc dostaniesz ponad 8 tysięcy, za jeden dzień dostajesz prawie 1200.
Ale za jeden kurs, czy jak?
Za dwa kursy.
Okej.
Za jeden kurs dostajesz 800.
To się nie opłaca. Za jeden kurs 800, za 2000.
Nie, no dobra, żartuję. Taki mam humor dzisiaj dobry. Tak, za jeden kurs dostajesz 1000, za dwa dostajesz 2000.
Za 1000, za 2000. No jestem w stanie zrobić... Tak, żeby bez przypału, to dwa jestem w stanie zrobić.
No dobra, no to witamy.
Dobra, to jakoś umowa, czy ja nie mam prawa jazdy jak coś.
O! No dobrze, no to niech będzie ta umowa, ale jeśli ma pan jakiegoś kolegę, który ma prawo jazdy, bo wiadomo, nie chcemy za bardzo też mieć przypału policji, tak powiem.
Problem to będzie, czy nie? Ale spokojnie, ja się znam na dobrym jeżdżeniu po takich terenach, że panie.
Dobrze, no to już niech pan poczeka.
Dobra widzowie, to zobaczycie już w kolejnym odcinku, więc co, trzymajcie się do następnego. No.